Bardzo wielu ludziom wydaje się, że do tego, by programować, potrzebna jest jakaś tajemna wiedza. Nic podobnego, wystarczy zwyczajny komputer, edytor tekstu i jakiś pomysł.
Najtrudniejsze jest napisanie pierwszej aplikacji, tak? Później już coraz, jest coraz łatwiej i dochodzimy do momentu, kiedy tak naprawdę staramy się władać językiem programowania jak naszym językiem takim, nazwijmy to, ojczystym.
Moim zdaniem warto tego typu umiejętności posiąść na etapie czy liceum, czy nawet gimnazjum, bo inaczej ciężko w dwudziestym pierwszym wieku sobie aktywnie i rozsądnie radzić w życiu.
Programowanie powinno być w szkole od najmłodszych lat. Niekoniecznie musi to oznaczać, że wszystkie dzieci muszą programować w dorosłym życiu. Natomiast jestem przekonany, że programowanie bardzo wiele uczy. Mnie nauczyło chociażby dyscypliny, profesjonalizmu, dbałości o szczegóły.
Okazuje się, że obecne narzędzia, które są dostępne, pozwalają programować komputery nawet dzieciom. Znane są takie języki programowania jak na przykład Scratch, który pozwala dzieciom sześcioletnim programować. Także programować może każdy.
Nasi mali programiści, uczestnicy programu Mistrzowie Kodowania, dopiero zaczynają swoją zabawę z programowaniem. To są, to są zaledwie podstawy, to są początki, ale już na tych nawet początkowych etapach e, nauczania powstają świetne projekty. Takie projekty, które pozwalają wierzyć i właściwie mieć przekonanie, że wśród mistrzów kodowania są również autorzy, przyszli autorzy dużych, skomplikowanych osiągnięć technologicznych, wspaniałych produktów, które będą cieszyły konsumentów na całym świecie.
Nie należy się bać, nieważne ile ma się lat, jakiej się jest płci, programowanie jest dla każdego. To jest tylko poznanie pewnej wiedzy, pewnych narzędzi i, i, i opanowanie umiejętności ich wykorzystania.
Ja myślę, że kobiety się nadają do tego tak samo jak i mężczyźni. Jest to jeden ze stereotypów i akurat moja firma stara się w jakiś tam sposób taki proaktywny nawet z tym walczyć, zachęcając dziewczyny już od okresu gimnazjum do tego, żeby wybierały jednak ścisłe czy techniczne ścieżki kariery i edukacji. One dają nam dużo bardziej stabilne, stabilną przyszłość, o tak bym powiedziała.
Pozbyć się bariery, przekonania, że jest to mega trudne, wymaga jakichś umysłów matematycznych, bycia nie wiadomo jak zdolnym z matematyki. To nie jest do końca prawda. Trzeba mieć podstawy rozsądne, trzeba mieć podstawy matematyki, fizyki, natomiast przede wszystkim trzeba nie bać się próbować, eksperymentować, poznawać nowych rzeczy.
Czasem ludzie pytają mnie, w jaki sposób zacząć programować. Najczęściej to pytanie brzmi, jakie książki muszę przeczytać.
Jak ja to słyszę, to po pierwsze wiem, że oni tych książek nie przeczytają, a po drugie z samego czytania książek jeszcze nic nie wyniknie.
Ja bym bardzo namawiała młodych ludzi, nawet tych jakby niegłęboko siedzących w przedmiotach ścisłych, tak? Żeby nie dali komukolwiek wmówić sobie, że nie są w stanie się nauczyć programować.
Moją radą jest to, by wybrać sobie jakiś cel w miarę prosty, spróbować go zrealizować. W internecie znajduje się bardzo wiele materiałów, są też fora internetowe, na które można zasięgnąć porady. I krok po kroku, z, zaczynając od bardzo prostych rzeczy, można dojść bardzo daleko, tak jak w każdej dziedzinie życia.
Warto, bardzo warto zmienić trochę swoje życie, próbując nowych rzeczy, bo zawsze jest tam gdzieś indziej czegoś możemy się nauczyć, możemy się rozwinąć, możemy trafić w fajniejsze środowisko ludzkie.
Trzeba zacząć robić.
Naprawdę warto uczyć się programowania.
Naprawdę warto uczyć się programowania.
Warto uczyć się po prostu.